Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Heroes 3. Rozpoczynamy kolejny odcinek i na pewno będziemy chcieli odbyć sobie Narwik, który straciliśmy ostatnim razem przez Nelę. Tu jakaś Oris również chodzi już, ale spokojnie, dobra. Taki mamy plan na najbliższy czas. O, ona sobie od razu weźmie skrzyneczkę. I niech wyjdzie sobie w tym miejscu może. O. Przekażę już naszemu Kazimierzowi tutaj ten mieczyk, który miała przekazać. Już dawno zresztą. I będzie mogła zająć się dalszą eksploracją wód. Natomiast tutaj mamy zamek Esfahan, należący do brązowego, który sobie zajmijmy, bo dlaczego by nie. Natomiast teraz tak, Tiris oczywiście zbiera sobie tutaj zasoby. No a Sorsha niestety nie ma co robić, więc musi... No musi po prostu czekać na tej wyspie. Ale ja nie wiem, czy jest w ogóle sens ją trzymać, czy po prostu nie zwolnimy jej i sobie stworzymy jakiegoś innego bohatera. Ale to jeszcze zobaczymy. Chyba że jakiś fajny bohater teraz do kupienia by był. No nie. Raczej nie. Dobra, na razie puszczamy turę. No proszę, on się teleportuje, ten brązowy, jak nie wiem. Dobra, zajmiemy mu zamek. On tu nic nie mam. Kompletnie. O panie. Jeszcze morale to już w ogóle. Super. Artyleria mistrz. Czy w środku coś można zrobić? Można, ale... O, ścianę wiedzy sobie zbudujmy. Dostaniemy więcej do wiedzy. I na razie myślę... Chociaż może jeszcze fioletowemu tu zajmiemy zamek. Tu jest Lucyfer. I on, kurczę, się teleportuje ciągle i wszędzie, także... Ja bym na razie wrócił. Pokonałbym te ogniste ptaki może, co? Chociaż... Dobra, chodźmy naokoło. Trudno, bo on tu nam skacze jak głupi po prostu.
Także Napoleonem teraz sobie chodźmy tu. Rozwalmy nią, zdobędziemy sobie zamek z powrotem. Jenowa niech tu już wychodzi. Dobrze, i przekażę wtedy sobie zameczek. Znaczy zameczek, mieczyk ma przekazać przecież. Przekażę sobie mieczyk. Ona chyba da Tiris ten mieczyk. O. Tak myślę. No, a Sorsza musi na razie czekać, także tutaj nic się więcej nie zrobi. Dobra, zróbmy jeszcze gildię magów w tym zamku. Zbudujemy sobie ratusz i potem postaramy się zrobić na pewno fort. Strukturę, w której się rekrutuje krasnoludy. No i w następnej części oczywiście skarbiec, żeby nam się złoto namnażało. No właśnie, on tu się teleportuje, ten Lucyfer. Także teraz tak. Napoleon walczy. O. Rozpocznijmy bitwę. Najszybsi są 5, 6, 5. Są ci. O panie, szczęście to. O panie. Tu nie był. Wiedza +1, super. Dobra, znowu wiedza. Natomiast Kazimierz musi wracać. No ciekawe, czy uda nam się złapać tego Lucyfera. Bo on tu będzie się teleportował tak w kółko i co? Ma same dobre jednostki. Ja się boję, że on jest bardzo silny. Dobra, Jenowa teraz przekazuje tak. Mieczyk, rękawice, zbroję, to, to. Wszystko niech da. O! To jest całkiem ciekawy artefakcik. Nie pozwala rzucać zaklęć poziomu trzeciego i wyższego. Teraz pytanie, czy Lucyfer jest na tyle silny właśnie, że rzucałby takie zaklęcia? O, nie wiem, ale śmiem twierdzić, że duża na to szansa. Mamy mistrza magii ziemi, więc możemy zawsze spowolnienie rzucić. Mamy spowolnienie, więc spowolniłby wszystkie jednostki, a mamy inicjatywę, bo mamy archanioły. Więc takim płaszczem moglibyśmy dać radę naszemu wrogowi, jakim jest Lucyfer. Natomiast Jenowa teraz z powrotem wchodzi na statek, skoro już wszystko przekazała.
I pozbiera tutaj te skrzyneczki, które tu jeszcze pływają, których wcześniej nie zabraliśmy, i popłynie z powrotem opływać świat. Sorsza musi poczekać. Tutaj się nic nie zrobi niestety. Tu możemy ratusz zbudować póki co. No i na razie... Aha, no i ona może... Tu już była? Tak, wszędzie była. Ona teraz może iść w stronę Kazimierza, przekazać mu te artefakty, ale zrobi to już w następnym ruchu. A teraz patrzymy, co robi Lucyfer. No właśnie. Różowy przegrywa. Patrzcie, różowy przegrywa. Czy Napoleon tu dojdzie? Dojdzie. Chodźmy jeszcze tu. Dobra. I chodźmy teraz tu. O, pytanie, czy my się obronimy tutaj? Nie mam pojęcia, ale przynajmniej no Napoleona byłoby szkoda stracić. No ale co zrobimy, jeżeli się okaże, że nas zaatakuje? Na pewno tak. Tyris teraz, o, nauczyła się zaklęć i teraz mamy kajdany wojny, więc Kazimierz, właśnie zapomniałem, że mamy kajdany. A zatem Kazimierzowi nie da się uciec. Przekażmy mu jeszcze mieczyk. On ma morale, więc morali mu nie musimy dawać. Jeden punkt magii dziennie, dobrze. Moc o plus 4, czy może lepiej tak zrobić? Wszystko o 1, czy moc o plus 4? Dajmy mu może moc o plus 4, żeby lepiej czarował. A mamy amulet grabarza, mamy kaptur wampira, brakuje tylko butów trupa. Także Kazimierz teraz co zrobi? Zbuduje statek i zobaczymy, co się stanie teraz w przyszłości bardzo niedalekiej. Ona niech zostawi te jednostki tutaj. Ma księgę zaklęć? Ma. Niech ona idzie z powrotem tutaj. A Kazimierz nie wiem. Zależy, co Lucyfer teraz zrobi. Przyzwanie okrętu niby mamy. Ja się boję, że on teraz nam wyjdzie tutaj. A rękawiczek nie dała? <gasps> Rękawiczek nie daliśmy. O matko, to musimy wracać, jak ja głupi jestem.
Ja się boję, że on się tepnie, nam zajmie ten zamek. Dlatego poczekajmy teraz w ten sposób. No właśnie, tepnął się, ale tam. 7-7, tak? Tych ma 8, tych ma 5. No właśnie, całkiem silny jest. Jak to teraz rozegrać? Żadnego nie zabiliśmy. Strzelmy sobie. Aha, one są odporne. Dobra, to rzućmy sobie tarczę na nasze aniołki. Trochę ich zjedliśmy, dobra. O, ładnie ich wziął nawet. No, ze szczęściem fajno. No niestety stracimy tutaj chyba tego naszego bohatera. 80 żywiołaków aż przywołał? Co to ma być? O, panie. No, no nie no, to. No niestety. Dobrze. Dobra. Te aniołki fajną robotę robią. Ach, ta balista. Dobra. Poginęło trochę. Atakujmy tego smoka.
O panie. No niedobrze. O nie. Fu, fu, fu. Dobra, poprowokujmy ich trochę. Chociaż ja wiem, czy to ma sens. Nie zabijemy go. No właśnie. To musimy teraz z nim tam lecieć, no bo co zrobimy innego? A Tyris niech jeszcze da te rękawice jemu przecież. Matko. Dobra, będzie. I teraz Tyris może sobie spokojnie czekać w obozie uchodźców. Dobra, no drugi raz straciliśmy ten zamek. Napoleon nam przepadł. Już go nie możemy odkupić. Natomiast zastanawiam się, czy Jenowy nie wziąć do naszego zamku tam. Ona ma nawigację, to ona niech może sobie pływa jednak. A do tych zamków sobie po prostu kupimy jakiegoś fajnego bohatera i nim będziemy tam cisnąć. No straciliśmy Napoleona, no co zrobimy? No trudno. Nic się z tym nie zrobi. Musimy kombinować dalej, co począć, tylko teraz... Został mu jeden ten arcydiabeł. No na pewno jakbyśmy go Kazimierzem złapali, Lucyfera, no to ucieknie i będzie po nim. Tylko teraz, żeby go złapać, no nie? Dobra, Jenowa sobie płynie. Pytanie, kto idzie tutaj? Moandor, który jest no dość silny, więc... Więc no właśnie, A tu? Widomina. O matko, no nie wesoło jest. Dobra, zobaczymy, co się stanie. No właśnie, on się teleportuje cały czas, także... O, wszedł na statek.
Napoleonem idziemy sobie odbić tutaj. A. Smok zielony, oczywiście, że idziemy. I idziemy go od razu zanieść do tego zamku. O, ciężko <laughs> idzie teraz, ale no. W ogóle, dobra, przegrał ten różowy w międzyczasie, czyli brązowy też mu zajął tutaj czatangę. Tu fioletowy widzę. Dobra, niech ona sobie wyjdzie tutaj. Ona może będzie taką przynętą i sobie nas zaatakuje ten fioletowy. Nie miałbym nic przeciwko, gdyby tak faktycznie było. Coś tu budujemy. No. Nie mamy ani drewna, ani kamienia. Dobra, musimy puścić turę. Ale ona ma ruch duży. Znaczy ten Lucyfer w sensie. Dobra, zdobywamy. Bijemy po kolei tymi archaniołami. O, przeżył, no nie wierzę. Dobra. O, ładnie. Dobra, teraz sobie... Czemu nie może wskrzesić? Przepraszam bardzo, dlaczego nie może anioł wskrzesić? Dlatego, że to jest? No jak tak, to ja dziękuję bardzo. Dobra, idziemy na ten statek. Natomiast tutaj budujemy gildię górniczą i skarbiec. I zobaczymy teraz, jakie są jednostki. Jest Waleska. Niech Waleska tu będzie i ona będzie właśnie sobie chodziła z jednostkami z tego zamku. Dobra.
O, Olema i Mirlanda. Nie no. Na razie niech ona tu będzie sobie stacjonować. Sorsza musi czekać. Ona sobie na razie... Chodź tu. O, Koloseum. Dobra. Zajdziemy tu. I będzie sobie teraz płynąć tutaj wzdłuż zachodnich wybrzeży Afryki. Zobaczymy, co tam poodkrywa ciekawego. A Kazimierzem postaramy się złapać tego Lucyfera, ale wątpię, żeby to było takie łatwe. Dobra, ona tu zajęła. Ona tu musi... Mamy teraz tak. Mamy 5 zamków, które muszą być nasze cały czas. Narwik, Londyn, Kraków, Amsterdam i Madryt. Ten Moandor, ja się go boję tutaj trochę. No zabraliśmy mu ten zamek, ale tak naprawdę... O, on sobie chyba wziął z tego zamku. On rozbudował go w ogóle. Coś czuję, że to będzie trudna mapa. Jednym bohaterem tu się nie da tego ugrać. Trzeba mieć więcej tych bohaterów. Dlatego teraz będziemy Waleskę wzmacniać. A tym będziemy <laughs> gonić Lucyfera. No zobaczymy, co to z tego wyniknie. Lucyfer płynie tam. Dobra, więc tak, wchodzimy teraz. On tu był? Był. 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 Chodźmy tu. Opuszczoną kopalnię zawsze warto sobie zdobyć. Super. O, kopalnia złota jeszcze, to już w ogóle. Panie. No tylko nam teraz ruchu <laughs> całkowicie zabraknie. Dobra, to jeszcze sobie to zajmiemy i wejdziemy, żeby nie marnować czasu. Tu jest jakiś statek, ale tutaj na razie nie będziemy wchodzić. Pójdziemy się z nią połączyć. Damy jej smoka. O. Damy jej to. Morale. Morale. Szczęście. No i wiedzę jej dajmy jeszcze. O. Może być. I Waleska będzie sobie teraz Stacjonować tutaj już w Narwiku. Okej. Ona czeka, a ta sobie płynie teraz. Zabierzmy mu tą latarnię temu brązowemu. Bo mnie to denerwuje, że on tak popyla szybko po tym morzu. A my mu na to nie pozwólmy. Dobra, skarbiec w końcu. O, tu jest drugie do podziemi wejście jednak. Tam łazi fioletowy. My włazimy na statek i teraz tak. Zajmiemy to. I uciekamy. Dobra, latarnię wzięła. Możemy wracać na statek. Waleska się tu wzmocni trochę. Ja bym nią pochodził tutaj w ogóle po tych różnych obiektach, żeby się powzmacniała maksymalnie Waleska, jak tylko może. Nimbus. Tu są smoki. Czyżby ktoś szedł na niego od dołu? Może. Dobra, klejnoty. Dobra, zróbmy ten fort od razu. Już tutaj. No tu jeszcze <laughs> musimy się wstrzymać z fortem. I możemy zakończyć ruch. To jakiś brązowy znowu. No Lucyfer już teraz nie powinien tak popylać, bo zabraliśmy mu tą latarnię morską. O, zapatrzenie, super. Tu idzie Moandor, silny. No Lucyfera tak teraz nie dogonimy. On strasznie lata tam i z powrotem, niestety. Udało nam się go osłabić dość, dość mocno. No ale <laughs> niestety nic więcej. Dobra. Wychodzimy tu. Jenowa sobie teraz będzie płynąć wzdłuż wybrzeży. Odkryję tu jak najwięcej, co się może znajdować. Waleska teraz sobie... O, łucznictwo polepszy się jak tylko będzie mogła. A Tyris oczywiście standardowo teraz sobie zbiera tutaj wszystkie jednostki, jakie tylko może. O, jeszcze mogliśmy Pegazy jej dać przecież. To dajemy od razu jej te Pegazy. Nie pomyślałem też, matko, ja nie wiem czemu. Dobra. No a Sorsza, no to... <laughs> Sorsza to Sorsza.
Tu by się przydało zrobić chatę krasnoludów, ale wymagana jest stajnia centaurów, ale nie mamy na tyle drewna. Więc musimy na razie skończyć turę. O, Lucyfer wszedł i wyszedł. Teleportuje się co chwilę jak głupi. Aha. Ten fioletowy nam tutaj się panoszy. Dobra. Nam tu wyszedł ten fioletowy. Ale w tej chwili sobie zakończymy odcinek. I w kolejnym odcinku postaramy się odeprzeć atak fioletowego tutaj, Nimbusa. No i może powalczymy też z tymi innymi bohaterami. No i przede wszystkim będziemy kontrolować, co się dzieje z Lucyferem, bo on jest najbardziej w tej chwili niebezpieczny. A póki co, wielkie dzięki wam za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.